Jasne, oto przetłumaczony tekst na język polski, z uwzględnieniem potencjalnych dostosowań dla YouTube. Czy naprawdę wierzysz, że sam podejmujesz decyzję? Freud odkrył coś, co może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na siebie. Większość tego, co robimy, czujemy i myślimy, nie pochodzi z naszej świadomości, ale z ukrytego miejsca, głębokiego terytorium w naszym umyśle, które działa za kulisami, determinując nasze wybory, zanim zdążymy to zauważyć. To jest nieświadomość i jest potężniejsza niż myślisz. Pomyśl, ile razy reagowałeś impulsywnie, nie rozumiejąc dlaczego. Albo kiedy poczułeś silne emocje w obliczu pozornie prostej sytuacji. Albo nawet kiedy zbliżyłeś się do kogoś, nie wiedząc dokładnie dlaczego. Nic z tego nie dzieje się przypadkowo. Twoja nieświadomość zdecydowała o tym na długo, zanim zdałeś sobie z tego sprawę. Freud ujawnił, że nasz umysł jest jak góra lodowa. To, co widzimy, nasza świadomość, to tylko wierzchołek, mała i widoczna część. Ale pod powierzchnią kryje się bezmiar naszej nieświadomości, wpływając na każdą myśl i zachowanie. To tam ukrywają się nasze stłumione pragnienia, zapomniane wspomnienia i traumy, z którymi unikamy się zmierzyć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego powtarzasz pewne wzorce zachowań? Dlaczego zawsze odczuwasz pociąg do tego samego typu osoby? Albo dlaczego pewne sytuacje wywołują intensywne i niekontrolowane emocje? Wszystko to jest związane z nieświadomością. Freud powiedział, że głos nieświadomości jest subtelny, ale nigdy nie odpoczywa. I dlatego, nawet o tym nie wiedząc, rządzi twoim życiem. Teraz możesz się zastanawiać, jeśli nieświadomość kontroluje moje działania, jak mogę mieć większą kontrolę nad sobą? To jest wielki sekret, który odkrył Freud, a w następnym temacie ujawnimy ukryty mechanizm, który równoważy nasz umysł i determinuje nasze codzienne wybory. Przygotuj się na zrozumienie, jak działa id, ego i superego, trzy siły, które rządzą twoim życiem. Jeśli kiedykolwiek czułeś się rozdarty między robieniem tego, czego chcesz, a tym, co jest słuszne, wiedz, że ta wewnętrzna walka nie dzieje się przypadkowo. Freud ujawnił, że naszym umysłem rządzą trzy ukryte siły, które walczą o kontrolę nad naszymi decyzjami. Id, ego i superego. Te siły działają stale w tobie, wpływając na twoje pragnienia, twoje wole, a nawet twoje dylematy moralne. Ale większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że jest przez nie prowadzona. A teraz dowiesz się, jak ta niewidzialna bitwa kształtuje każdy twój wybór. Wyobraź sobie, że w tobie istnieją trzy głosy. Pierwszy głos należy do id, najbardziej prymitywnej części twojego umysłu. Kieruje się przyjemnością i natychmiastowym pragnieniem. Nie dba o zasady, konsekwencje ani o to, co jest moralnie słuszne. Chce natychmiastowej satysfakcji.
To id sprawia, że pragniesz jedzenia, kiedy jesteś na diecie, chcesz dłużej spać, kiedy musisz wcześnie wstać, lub odczuwasz niekontrolowane impulsy, gdy widzisz coś, czego pragniesz. Freud opisał id jako naszą najbardziej instynktowną i irracjonalną część, tę samą, która łączy nas ze zwierzętami. Ale gdybyśmy kierowali się tylko id, bylibyśmy całkowicie impulsywni, chaotyczni, niezdolni do życia w społeczeństwie. I tu pojawia się druga siła, superego. Jeśli id jest stroną buntowniczą i prymitywną, superego jest bezlitosnym sędzią. Reprezentuje wszystkie zasady i wartości, których nauczyliśmy się od dzieciństwa. Mówi, co jest dobre, a co złe i karze cię poczuciem winy i wstydu, ilekroć pomyślisz o złamaniu tych zasad. Superego to ten głos, który mówi, nie powinieneś tego robić, to jest złe, to nie jest moralne. Podczas gdy id chce natychmiastowej satysfakcji, superego chce, abyś był idealny, kontrolowany i etyczny przez cały czas. W środku tej bitwy między pragnieniem a moralnością istnieje ego, trzecia i najważniejsza siła. Ego jest jak mediator, próbując zrównoważyć impulsy id z wymaganiami superego. Wie, że chcesz przyjemności, ale rozumie również, że musisz przestrzegać zasad, aby żyć w społeczeństwie. Ego podejmuje decyzje oparte na rzeczywistości, próbując znaleźć złoty środek między pragnieniem a obowiązkiem. To ono powstrzymuje cię przed działaniem wyłącznie pod wpływem impulsu, ale także zapobiega staniu się niewolnikiem sztywnych zasad narzuconych przez superego. Teraz możesz zrozumieć, dlaczego tak często czujesz się w wewnętrznym konflikcie. To starcie między id, ego i superego dzieje się cały czas i kształtuje twoją osobowość. Niektóre osoby są zdominowane przez id, działając impulsywnie, nie myśląc o konsekwencjach. Inne są zakładnikami superego, żyjąc w strachu, poczuciu winy i nadmiernym samobiczowaniu. Sekret zrównoważonego życia polega na wzmocnieniu ego, uświadomieniu sobie tych sił i przejęciu nad nimi kontroli. Ale Freud odkrył coś jeszcze głębszego. Jeśli ego jest mediatorem naszego umysłu, co się dzieje, gdy ta struktura traci równowagę? Rezultatem są traumy, blokady emocjonalne i autodestrukcyjne zachowania. A w następnym temacie zrozumiesz, jak traumy z dzieciństw, traumy z dzieciństwa programują twój umysł, zanim zdążysz to zauważyć i jak nadal wpływają na twoje dorosłe życie. Twoje traumy z dzieciństwa kształtują twoją przyszłość.
Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne sytuacje budzą w tobie tak intensywne emocje? Albo dlaczego niektóre wzorce zachowań powtarzają się w twoim życiu, jakby były zaprogramowane w twoim umyśle? Freud odkrył coś imponującego. Wszystko, czego doświadczamy w dzieciństwie, pozostawia głębokie ślady w naszej nieświadomości, a wiele z tych śladów nadal kieruje naszymi decyzjami, lękami i pragnieniami w dorosłym życiu. To, co ci się przydarzyło, gdy byłeś dzieckiem, nadal jest w tobie, wpływając na twój sposób postrzegania świata i relacji z ludźmi. Wyobraź sobie dziecko, które dorastało w środowisku, w którym jego uczucia nie były akceptowane. Zawsze, gdy płakało, słyszało zdania typu przestań dramatyzować lub powstrzymaj łzy. Co się dzieje? Uczy się tłumić swoje emocje. Ale to nie znaczy, że one znikają. Wręcz przeciwnie. Są spychane do nieświadomości, gdzie nadal działają w cieniu. Teraz to dziecko staje się dorosłym, który ma trudności z wyrażaniem swoich uczuć, który ucieka od konfliktów i który być może ma nawet problemy z lękiem, nigdy nie rozumiejąc, skąd to się bierze. Freud nazwał ten proces represją, mechanizmem obronnym umysłu. Wszystko, co było zbyt bolesne, aby sobie z tym poradzić w dzieciństwie, zostało wepchnięte do nieświadomości. Ale problem polega na tym, że te stłumione wspomnienia nie znikają, nadal kształtują nasze reakcje, nasze relacje, a nawet nasze irracjonalne lęki. Jeśli kiedykolwiek odczuwałeś przesadne emocje w obliczu pozornie prostej sytuacji, możesz być pewien, że kryje się za tym nieświadoma trauma. Innym klasycznym przykładem są destrukcyjne relacje. Wiele osób wielokrotnie wchodzi w toksyczne związki, nie rozumiejąc dlaczego. Freud wyjaśnił, że dzieje się tak, ponieważ nasz umysł szuka znajomych wzorców, nawet jeśli są szkodliwe. Jeśli dana osoba dorastała w środowisku, w którym miłość była związana z odrzuceniem, krytyką lub porzuceniem, istnieje duża szansa, że będzie pociągana przez osoby, które wzmacniają ten sam wzorzec w dorosłym życiu. Nie dlatego, że lubi cierpieć, ale dlatego, że w głębi duszy jest to rodzaj miłości, którą nauczyła się rozpoznawać. A co jest najbardziej przerażające? Większość ludzi nigdy nie zdaje sobie sprawy, że jest kontrolowana przez swoje traumy. Uważają, że ich problemy wynikają z przypadku, przeznaczenia lub osobowości innych ludzi. Ale w rzeczywistości korzeń tkwi w nich samych. Freud powiedział, dopóki nie uświadomisz sobie tego, co jest w nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Ale jak uciec od tego cyklu? Jak przełamać wzorce, które powtarzają się od lat? Odpowiedź leży w samoanalizie i samopoznaniu. W następnym temacie ujawnimy metodę, której Freud używał do uzyskania dostępu do nieświadomości i pokonywania ukrytych traum.
Jeśli czujesz, że coś cię blokuje, że istnieją niewidzialne siły, które uniemożliwiają ci pójście naprzód, zostań ze mną do końca, ponieważ masz zamiar odkryć, jak przejąć kontrolę nad swoim umysłem. Jak identyfikować i pokonywać swoje wewnętrzne blokady? Jeśli wszystko, czego doświadczamy w dzieciństwie, nadal na nas wpływa, to zasadnicze pytanie brzmi, jak możemy się uwolnić od tych niewidzialnych więzów? Freud odkrył, że kluczem do pokonywania traum i destrukcyjnych wzorców jest samopoznanie. Nasz umysł ukrywa bolesne wspomnienia, ponieważ wierzy, że w ten sposób nas chroni. Ale ignorując te rany, nadal jesteśmy przez nie prowadzeni, nawet o tym nie wiedząc. Jedynym sposobem na odzyskanie kontroli nad swoim życiem jest wydobycie na światło dzienne tego, co jest ukryte w twojej nieświadomości. Freud opracował rewolucyjną metodę dostępu do nieświadomości, swobodne kojarzenie myśli. Zauważył, że kiedy mówimy bez cenzury, ujawniamy ukryte prawdy o sobie. Luźne słowa, wspomnienia, które wydają się nieistotne, a nawet błędy w mówieniu, mogą być wskazówkami dotyczącymi dawnych traum. Pomyśl o tym. Ile razy zareagowałeś przesadnie na coś, a potem zdałeś sobie sprawę, że twoja reakcja nie miała sensu? Dzieje się tak, ponieważ twoja nieświadomość została aktywowana. Nie rozróżnia przeszłości od teraźniejszości. Jeśli sytuacja przypomina ci coś bolesnego, reaguje tak, jakbyś przeżywał ten moment na nowo. Ale istnieje proste ćwiczenie, które może zacząć ujawniać twoje ukryte prawdy. Weź kartkę papieru i napisz pierwszą rzecz, która przyjdzie ci na myśl na temat problemu, który cię niepokoi. Nie próbuj filtrować ani nadawać sensu, po prostu pisz. Następnie zapisuj wszystko, co się pojawi, nawet jeśli wydaje się to niepowiązane. To ćwiczenie może ujawnić powtarzające się wzorce, słowa kluczowe, a nawet wspomnienia, o których nie wiedziałeś, że nadal żyją w tobie. Freud nazwał to uświadomieniem sobie tego, co było nieświadome. Inną potężną techniką jest obserwowanie swoich emocjonalnych wyzwalaczy. Jeśli coś cię irytuje, frustruje lub sprawia, że czujesz się odrzucony, zatrzymaj się i zapytaj siebie, kiedy po raz pierwszy to poczułem? Często zdasz sobie sprawę, że twoja obecna reakcja jest związana z wydarzeniem z przeszłości. Być może strach przed byciem ignorowanym pochodzi z dzieciństwa, kiedy nie otrzymywałeś uwagi. Lub niepewność w związkach mogła się rozpocząć, gdy ktoś sprawił, że poczułeś, że nie jesteś wystarczający. Uświadomienie sobie pochodzenia tych uczuć jest pierwszym krokiem do uwolnienia się od nich.
Freud powiedział, że uzdrowienie następuje, gdy uświadamiamy sobie nasze nieświadome bóle. Oznacza to, że kiedy rozpoznajemy prawdziwą przyczynę naszych lęków i blokad, tracą one nad nami władzę. Od tego momentu zaczynamy działać świadomie, zamiast być kontrolowanymi przez ukryte traumy. Wolność emocjonalna zaczyna się, gdy stajesz się właścicielem swojego umysłu. Ale jest jeszcze jeden sekret, który ujawnił Freud. Coś, co może całkowicie zmienić twoje postrzeganie siebie i życia. Wielka iluzja naszego umysłu i jak możemy w końcu obudzić się do rzeczywistości. To jest temat następnego i ostatniego tematu i nie będziesz chciał go przegapić. Wielka iluzja umysłu. Ostatni sekret Freuda. Freud ujawnił jedną z największych tajemnic ludzkiego umysłu. Większość ludzi żyje w iluzji, nawet o tym nie wiedząc. Wierzymy, że podejmujemy decyzje w sposób racjonalny, że jesteśmy właścicielami naszych wyborów i że rozumiemy, czego chcemy. Ale w rzeczywistości nasz umysł jest labiryntem pełnym ukrytych ścieżek, które nami kierują, nawet o tym nie wiedząc. Żyjemy uwięzieni w wzorcach, emocjach i przekonaniach, które zostały w nas zaszczepione przez całe życie i które często nie są naprawdę nasze. Pomyśl o tym, ile razy powiedziałeś, taki już jestem, nie mogę się zmienić? Albo taka jest po prostu moja osobowość. Prawda jest taka, że wiele z tego, co uważasz za swoją tożsamość, to tylko konstrukcja oparta na przeszłych doświadczeniach, stłumionych lękach i zewnętrznych wpływach. Nie urodziłeś się z tymi przekonaniami. Zostały one ukształtowane na przestrzeni lat. Freud powiedział, że jesteśmy zbudowani z warstw i im głębiej wchodzimy, tym bardziej odkrywamy, kim naprawdę jesteśmy. Ale jeśli to wszystko prawda, czy istnieje sposób, aby wyjść z tej iluzji? Tak. A odpowiedź brzmi: stać się świadomym siebie. Każda myśl, każdy lęk, każde pragnienie, które odczuwasz, ma swoje źródło. Od momentu, w którym zaczynasz kwestionować własne impulsy i analizować, skąd one pochodzą, robisz pierwszy krok, aby obudzić się z iluzji. Nie jesteś zakładnikiem swojej przeszłości. Możesz się zmienić, przekształcić i przepisać swoją własną historię. Teraz, gdy dotarłeś tak daleko, oznacza to, że naprawdę szukasz samopoznania i chcesz lepiej zrozumieć, jak działa twój umysł. I mam do ciebie pytanie. Które z tych odkryć Freuda wywarło na ciebie największy wpływ? Napisz w komentarzach. Przeczytam wszystkie odpowiedzi. I zanim wyjdziesz, nie zapomnij. Zostaw swój like, ponieważ pomaga nam to dostarczać ci więcej takich treści. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Teraz, jeśli chcesz kontynuować zagłębianie się w wiedzę o ludzkim umyśle, kliknij film, który pojawia się na ekranie końcowym.
Tam odkryjesz inną szokującą prawdę o funkcjonowaniu twojej nieświadomości. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.